W tegorocznej edycji Gminnego Konkursu Czytania w Piekoszowie udział wzięło blisko 30 uczestników. Konkurs skierowany był do najmłodszych uczniów piekoszowskich szkół. Wszyscy udowodnili, że pięknie czytają, a czytelnictwo to ich prawdziwa pasja. Wydarzenie zorganizowano z okazji Tygodnia Bibliotek.
Dzisiejszy konkurs polegał na tym, że uczniowie klas 1-3 losowali sobie fragment tekstu i czytali go. Musieli go przeczytać poprawnie, zrozumieć, żeby móc odpowiedzieć na pytania komisji. W ten sposób biblioteka promuje czytelnictwo wśród najmłodszych dzieci, zachęcając właśnie ich do udziału w konkursach.
Jak podkreślała Iwona Kukulska, kierownik SDS w Piekoszowie, która zasiadła w komisji oceniającej młodych czytelników, udział w tego typu konkursach czytelniczych rozbudza w dzieciach chęci czytania, wyrabia prawidłowe nawyki czytelnicze i uczy szacunku do książek.
Warto czytać. Sama dużo czytam, uwielbiam czytać. Uważam, że warto czytać z dzieciakami, bo to wzbogaca słownictwo dzieci, nabierają one takiej odwagi też w wypowiadaniu się. Poszerza też horyzonty, bo nie wszędzie możemy dotrzeć, nie na każdy kraniec świata dotrzemy, ale o każdym krańcu świata możemy przeczytać. Jest to świetny sposób na nudę, świetny sposób na samotność, na poprawę nastroju, także polecamy dzieciakom czytanie.
Komisja konkursowa z wielkim podziwem wysłuchała wszystkich wystąpień. Jak przyznali jej członkowie, poziom był bardzo wysoki, a wybór tych najlepszych nie należał do najłatwiejszych.
Mam przyjemność już drugi raz uczestniczyć w komisji Pięknego Czytania. Komisja w tym roku oceniała poprawne i wyraźne czytanie oraz zadawała pytania do przeczytanego tekstu. Wśród dzieci nie było widać, powiem szczerze, większego stresu. Poradziły sobie bardzo dobrze z dzisiejszym konkursem Pięknego Czytania.
Na zakończenie do wszystkich uczestników konkursu powędrowały dyplomy uznania i symboliczne upominki, a laureaci otrzymali nagrody książkowe. Celem Gminnego Konkursu Pięknego Czytania jest przede wszystkim kształtowanie umiejętności pięknego czytania i rozumienia tekstu, a także rozwijanie i utrwalanie zainteresowań czytelniczych uczniów oraz zachęcanie ich do korzystania z zasobów biblioteki.